Stal Gorzów, Wilki Krosno, Darku, Stal gromi swojego jednego z adwersarzy a propos walki przedsezonowej o utrzymanie w Ekstralidze. Powiedz mi, trzydzieści cztery punkty liderów, siedemnaście drugiej linii plus cztery bonusy, sześć juniorów, całkiem przyzwoity wynik. Czy to jest drużyna kompletna, która może się już włączyć do walki o medale? Czy te najwyższe kruszce, najmocniejsze?
Ja jako odkryta opcja krośnieńska powiem tak.
Ja, ja.
Um, oczywiście ostatnie cztery mecze um, w wykonaniu drużyny gorzowskiej to były oczywiście dziesięć punktów z trzynastu łącznie na jednych z, najsła- jeden, no, z najsłabszych zespołów w lidze, bo oczywiście Krośnie teraz komplecik pięciu punktów w dwustarciu i z Lesznem, ale oczywiście ostatnio kontuzja Kołodzieja, Zęgiego, że o Holderze nie wspomniemy, ale wspomnimy, ale te pierwsze pięć meczy, Patryku, to były bardzo solidne, no oczywiście tylko remis i zwycięstwo, ale te porażki na, we Wrocławiu czy w Toruniu na przykład były e, czymś, co pozwala być może na pewno w przypadku Torunia sądzić o kolejnym bonusie, czyli tym, że Stal Gorzów to jest teraz y, czwarta siła w lidze, która kto wie, czy jeszcze nie wykorzysta w playoffach, jeżeli do nich oczywiście dojdzie w ogóle w tym roku, jak on się nie skończy na rundzie zasadniczej, to czy nie wyeliminuje jeszcze, no, czy Częstochowy, gdzie lubi jeździć i z nią się potykać, czy nawet Lublina.
No właśnie, to jest cały ten, ten właśnie element, którego majkowy, którego można nie zauważać, bo to troszeczkę taka bańka mydlana się zrobiła właśnie przez te cztery mecze, o których powiedziałeś, bo można powiedzieć, myślę, że z, yy, z czystym sumieniem, że to są dwie najgorsze drużyny w tym momencie, czyli właśnie Leszno i Krosno w całej lidze, że G K M już się wydostał z tego, nawet może nie punktowo i nawet jeszcze ten Toruń jest niżej troszeczkę w tabeli, ale nie patrzymy na to, patrzymy na siły zespołów.
Mhm. Mhm.
To wiadomo, jak przetrzebiony jest Leszno i jak właśnie zostało rozgromione Krosno, ale na przykład taki yy, yy, Pfeiffer, bo to chyba jest taki duży wyznacznik tego, jak ta drużyna wygląda. To, tak powiedziałeś, Darku, nie patrz na mnie, przed tym meczem, jak zresztą teraz nagrywamy, że Pfeiffer nie jest wyznacznikiem jego forma, nie jest wyznacznikiem formy całej Stali Gorzów i właśnie chciałem powiedzieć, że trzydzieści, czterdzieści pięć punktów to jest jego dorobek z czterech ostatnich meczów.
To przejdziemy jeszcze do Oskara.
I więc, znaczy nie, i jakby to podsumowuje to, że to nie jest taka drużyna, jak się wydaje, na pewno jest silna, ale no na kogo jechała, to jest bardzo ważne.
Mhm. Pytanie, czy ona jest tak silna, no wątpię, jak w ostatnich czterech meczach, czy jest tak silna jak w tych pierwszych pięciu, bo teraz wiadomo, że te najtrudniejsze, oprócz myślę Grudziądza i Torunia, bo Grudziądz na wyjeździe, ale właśnie, czy to jest łatwy mecz w Grudziądzu? No Ten wyjazdowy dla Gorzowa, a domowy z Toruniem.
<laughs>
Chyba wydaje się, że Toruń jest łatwiejszy, no ale też, no dokładnie.
No. Aha.
Witajcie serdecznie, kochani, na kanale Park Maszyn, na kanale, w którym, w którym to razem z Patrykiem rozmawiamy sobie o rozmaitych bzdurach, pleciemy je e, tak, że i tu e, lajki, komentarze, subskrypcja na YouTubie, to nam pomoże pod każdym odcinkiem dowód nie tylko sympatii, ale też i krytyki.
Hej.
E, oczywiście e, wyczulamy, żeby e, merytorycznie zawsze, ale wy jest, dobrze się zachowujecie, lepiej niż my w tych social mediach.
No właśnie, Darku, bo teraz może od-, odkryjemy tą tajemnicę, że my chcieliśmy po prostu swoje wynaturzenia naszych twórów mózgowych przekazać jakimś ludziom, jakimś społeczeństwu. Próbowaliśmy w lifestyle'u, próbowaliśmy w surfingu, próbowaliśmy w krykecie i się okazało, że w żużlu trafiło, że jak wpleciemy czasami jakieś słowo żużel albo pierwszy łuk, to wtedy nas słuchają.
O Jezu. <laughs> No bo to teraz leitmotywy są oczywiście, ale tak, jak jesteście pierwszy raz, to witamy was serdecznie. My się na żużlu prawie że znamy, ale się mądrzymy, popełniamy błędy, ale przynajmniej się do nich przyznajemy. Patronite kropka p l, jeżeli chcielibyście za te nasze błędy nam zapłacić, to od pięciu złotych w górę tam można wesprzeć nasz kanał. No i oczywiście Żużlowa Rodzina się razem trzyma, to akcja wsparcia Andrzeja Szymańskiego.
pięćdziesiąt siedem trzydzieści trzy, Darku, to jest y, zatrważająca różnica, jeśli chodzi o te zespoły, tak jak powiedziałem na początku, między tymi, które gdzieś tam miały się bić o te dolne e, rejestry tabeli P G E Ekstraligi.
Mm.
Tym bardziej, że do piątego biegu było przecież po tym e, fatalnym defekcie, w sensie fatalnym skutkach i pechowym Vaculika na pierwszym miejscu w piątym biegu, tam nawet nie byłoby tej jednej trójeczki, bo tylko jedna trójeczka się przetrafia i to najsłabszemu punktowo rzecz biorąc zawodnikowi Wilków Krosno, czyli Milikowi.
Mhm.
On właśnie tutaj wygrywa za nim Kasprzak, a już chyba największym wyznacznikiem jest, chyba zanim przejdziemy do tych punktów e, później, to jest to, że Kasprzak, który przywozi dzisiaj Jasińskiego i Palucha, jedzie w biegu piętnastym i tam ma defekt jeszcze.
To był bardzo zjawiskowy mecz tak naprawdę i właśnie to jest jeden z tych rodzin, rodzynków, bo oczywiście poza faktem, y, który się dokonał, że totalnie Gorzów tutaj zdominował to pole, tylko jedna trójka to jest y, no tak słaby wynik jak ostatnio właśnie z Wrocławiem y, Krosna, gdzie też tylko jedną uciłali na dystansie. W ogóle najwięcej mieli tylko i aż trzy w Częstochowie w piątym, meczu piątej kolejki y, rozegranym. Natomiast tutaj to dokładnie to jest kolejny mecz, gdzie y, o słabości Krosna myślę są dalej, chociaż były tutaj w przypadku na przykład Andrzeja Lebiediewa i Jasona Doyle'a jakieś skowronki, bo oczywiście jechali na Wrocław, więc tutaj, przepraszam, oczywiście na, że na Gorzów, więc tutaj trudny tor, liderzy bardzo mocni, Pfeiffer też u siebie jest mocny na tym torze, to nie jest Pfeiffer z wyjazdów. Oprócz tego Jasiński zawsze może namieszać i gdzieś komuś tam, na pewno juniorowi, ale też U dwadzieścia cztery te punkty odebrać. Tu jeśli chodzi o Krosno, to nie jest ciężka rzecz, żeby to się stało. Natomiast to wszystko się zaczęło, Patryku, od tej, od biegu pierwszego, który jest dla mnie bardzo ciekawy. Może zróbmy tak dziwnie, jeżeli się zgodzisz na to, że połączymy to z biegiem dziewiątym, bo pierwszym w ogóle w meczu, którym wynik pięć do jednego był wynikiem fair, to jest bieg trzynasty wtedy dla Stali Gorzów.
Mhm.
Te pierwsze trzy razy po pięć jeden, dwa dla Gorzowa, raz dla Krosna, zawsze się coś działo, ale zanim ta lawina została zapoczątkowana dziwnych defektów i wykluczeń, to mamy bieg pierwszy, w którym to Jason Doyle jadąc tak, jak sztuka żużlowa nakazuje, po prostu chce wyprzedzić Szymona Pomałej. No pech sprawia, że się spotykają w miejscu, gdzie hak Jasona wbija się chyba, nie wiem, czy to dobrze pamiętam, w kosz sprzęgłowy, tak, Szymona Woźniaka. Szymon nie kontynuuje biegu, wymachuje ramionami i sędzia zalicza, w ogóle nic się nie dzieje i tak dalej. No i mamy bieg dziewiąty, gdzie to oczywiście, przepraszam, to był dziewiąty, to był jedenasty, gdzie to Jason Doyle jest wykluczony po ataku na Szymona Woźniaka.
Mhm.
Najdziwniejsze jest to, że moim zdaniem, jeżeli już, to Jason Doyle powinien był być wykluczony, chociaż to też kontrowersyjnie, podkreślam, nie była jego wina w tym właśnie biegu pierwszym. Domyślasz się za co?
No rozumiem, o co ci chodzi. Rozumiem pytanie. Jest było po polsku, zrozumiałem, Darku.
To, to wytłumacz, chodzi, żebyś wytłumaczył mnie na antenie, a nie, bo ktoś może nie wiedzieć.
E... No, no ja... Nie, nie, ja wiem, wiem, wiem. Właśnie dlatego mówię, że próbowałem to analizować, co, co by się stało na przykład, gdyby ktoś się wywrócił, tak?
Mhm.
Czyli jak to zdarzenie, zdarzenie tych zawodników wpłynęło na to, mm, y, który miał, bardziej zawinił do tego styku, że w ogóle doszło.
Mhm.
E, I wy, wychodzi mi, że no właśnie jakby to był szczyt pierwszego łuku, to bym w ogóle nie potrafił znaleźć tutaj winnego. E, wydaje mi się, że minimalnie mógł mieć więcej tutaj za uszami Doyle, z racji tego, że, że on się wynosił, a to Szymek ścinał, ale to właśnie jest to, że, że jeden robił jedno, drugi drugie.
Mhm.
I jakby tutaj pytanie, jak to właśnie regulaminowo jest rozwiązywane w przypadku właśnie takiej no, niemożności już dalszej jazdy, bo wkręca się ten hak, pęka ten, ten, ten łańcuch i po prostu no koniec.
To znaczy... Mhm.
No, cokolwiek by się nie działo, to ktoś to powiedział chyba z komentatorów, że mógł się Szymek wywrócić.
Mhm.
Kto wie, żeby nie było, nie wiem, czy to było już zaliczone jeszcze jako pierwszy łuk, ale może by powtórzone było w czwórkę.
Do czego piję, kochani? Do tego, że w regulaminie jest, że jeżeli zawodnik spowoduje no nie tylko upadek, ale niemożność kontynuowania innego zawodnika udzia- udziału w, bieg, w danym biegu, no to zawodnik może być wykluczony. Ja tutaj też jakbym skłaniał się bardziej, że to była wina, no nie tylko hak Jasona Doyle'a, ale jeżeli już, to po prostu nieczysto wyprzedził. Hak jednak się nadział, bo, bo, bo nie widzę po żadnej ze stron tutaj winy. Natomiast nie dziwię się też sędziemu, z, z, bo, bo, bo On nie widział, co się stało, natomiast nie dziwię się, że nie przerwał tego biegu. Może to dziwnie brzmi, no bo tutaj być może właśnie Szymon, nie wiadomo było czemu on panikował. On jest też daleko, sędzia nie widzi tego, to chyba po biegu dopiero pokazali, że to był kosz sprzęgłowy. Natomiast tam mógł po prostu mieć pretensje przez ostrą, nie wiem, jazdę Doyle'a, więc sędzia mówi, to jest tylko żużel, puszczamy dalej, ale po biegu, czy nie można było po prostu nie puścić, albo nie wiem, co, na co może pan Dębski, bo my nagrywamy to w sobotę, wypowie się na ten temat, co w takim, takiej sytuacji, gdzie jednak ktoś spowodował, że ktoś inny nie mógł kontynuować tego biegu.
No tak.
Jeżeli to był, to było wyjście z pierwszego łuku, to nie można było w czterech nawet powtórzyć, niekoniecznie tutaj e, zalicza, wtedy zaliczylibyśmy defekt. Czy można to w ogóle coś takiego odkręcić? Bo były już przecież biegi, które były powtarzane po ukończeniu ich.
No właśnie to też jest tak, nie pamiętam teraz, chyba to był mecz jakiejś pierwszej ligi, nie pamiętam, czy to był Orzeł Łódź z kimś jechał, czy tam chyba Kuba Jamróg był, no nie wiem, czy teraz mi się coś nie miesza, ale że tam też były dwa uderzenia, bo tutaj też najpierw się zetknęli na, na wyjściu z tego pierwszego łuku, znaczy gdzieś tam w połowie powiedzmy, i potem drugi raz to wyszło już na, na końcu wyjścia z łuku, nie wiem, no czy to jest już była prosta, to ciężko to y, teraz określić, ale myślę, że można, dałoby się to podciągnąć pod tą powtórkę w czterech, z racji tego, że można by zaliczyć, że to te, ta, ta, e, ta, jak to powiedzieć, to ten kontakt między nimi, czy to, to taka walka, to się ciągnęła właśnie już, już dużo wcześniej i to nie był początek właśnie ten, to zdarzenie przy, przy okazji tego, um, kiedy ten, ten kosz, mówisz, sprzęgłowy strzelił.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tutaj tak to moim zdaniem wygląda, ale właśnie z drugiej strony e, też moim zdaniem broni się jednak ta, ta decyzja, bo, bo tak jak mówisz, no sędzia musiał dalej gonić wzrokiem też przecież za y, zawodami, a nie mógł patrzeć na Woźniaka, bo coś mógł przeoczyć z przodu, tak więc jakby musi lecieć za tymi, którzy biorą czynny udział, bo tutaj czy może mogła być przecież y, pana tak zwana, więc cokolwiek mogłoby się stać, tak?
Mhm.
I to no jedziemy dalej, tak? Więc y, tylko że moim zdaniem po analizie tego, po analizie tego biegu po y, y, już, już skończonym wyścigu, po czwartym okrążeniu, tam mogło się ewentualnie coś zajrzeć i ewentualnie jakaś decyzja.
No właśnie pytanie, czy nie mógł... Mhm.
Nie wiem, czy były jakieś analizy, czy tam miał jakieś zawahanie sędzia, no tego to nie wiem, czy się dowiemy, czy nie, pewnie nie, no bo nie, nie wychodzą takie rzeczy po meczu, niestety.
Mhm. No dobrze, bo tutaj oczywiście chodzi mi o to, że ja nie byłem na meczu, więc nie wiem, może ktoś z Gorzowa, kto siedział na prostej startowej i widział to dobre, dobrze miejsce, czy to zdarzenie miało już na... Czy to można by jeszcze ewentualnie zaliczyć pod pierwszy łuk, czy już nie? Bo wtedy ewentualnie pytanie jest, czy sędzia mógł jednak to przerwać, bo były podstawy wizualne, żeby to kompletnie zaliczył, wiesz, nie wie, nie wie co się stało, przerwał to, no skrzywdził niestety zawodników będących z przodu, ale zawsze będzie jakaś ofiara tego, ale w tym przypadku właśnie podjął jakąś decyzję po przeanalizowaniu tego, co się stało. Wiadomo, że no ta infrastruktura jest, jest taka, że właśnie zabra- zawsze brakuje tej jednej kamery, nie? Która pokaże to, jakiś ten niuans, ale to zdarzenie oczywiście się łączy z tym z biegu, w biegu trzynastym, bo najpierw mieliśmy oczywiście Dobrze mówię?
Mhm.
Nie, jedenastym. Najpierw mieliśmy, potem mieliśmy po tym zdarzeniu w biegu pierwszym, w piątym defekt Vaculika za trzy punkty. Potem znowu Jason Doyle w akcji, a tym razem właśnie jest pechowy, bo jego udział w tym biegu, bo jest, no, wyklucza się przez defekt, to była pana, tak? Chyba na, na kolejnie w, na wejściu w drugi łuk i za trzy punkty idzie właśnie, no byłyby dwie trójki, a nie jedna w tym meczu.
Tak.
No i mamy bieg jedenasty, w którym to y, mamy zdarzenie takie, że Jason Doyle y, wchodzi pod Szymona Woźniaka na wejście któregoś tam okrążenia w pierwszy łuk i deflektorem jest kontakt, to widać na powtórkach, mały deflektora Jasona z przednim kołem Szymona Woźniaka, ale oczywiście internet aż huczy od tego, że Szymon to Woźniak i klasyczny do tego i kładzie się po fair ataku czystym. No i tutaj właśnie jest takie, no los, to co los łamane na sędzia zabiera, no nie wiem czy łamane na sędzia, ale co los zabiera Woźniakowi w biegu pierwszym, to oddaje właśnie razem z sędzią w biegu jedenastym, bo tu już decyzja właśnie jest podjęta przez niego. No i pytanie do ciebie, Patryku, kogo byś wykluczył, bo publika tutaj była kompletnie, ale kompletnie przeciwko Szymonowi.
Nie, nie interesuje mnie publika i ja akurat takich głosów nie czytałem.
Bardzo dobrze.
Dla mnie, dla mnie to jest oczywiste, że, że tam był kontakt z deflektorem. Mały, nie mały, był kontakt i koniec. I tutaj bym się za bardzo nie, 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 nie roztrząsał tego. Myślę, że nie wiem, czy tam były jakieś wywiady z Doylem, chyba nie. Nawet taka mina była jego w tym boksie no, lepsza niż Szymka po tym defekcie, bo tam o, się zagotowało u Szymona pod tą czapeczką jak nigdy.
Mm. O.
Chyba jest taki grzeczny chłopiec i tak brzydko do pana kamerzysty, który faktycznie podszedł blisko, ale no rzadko tak, tak jak
Mm. Pomyślał, że nie Pedersen, to z Basi nie strzeli, nie?
<laughs> właśnie. A on prawie, prawie strzelił. No jeszcze bliżej podejdź.
Mm.
Dobra.
Może to o to mu chodziło, że...
Mniej więcej zagrałem to. E, tak, no i jak w sumie to chyba tyle, Darku, z tych kontrowersji, bo potem to już się nic nie działo, oprócz tego, że czternasty bieg to oczywiście creme de la creme, pięć mijanek i znaja, znakomity wyścig mamy na, na prawie deser, bo potem piętnasty tam też pięć jeden dla, dla gospodarzy, więc za dużo się nie działo, chociaż tam też i Lebiediew z Pfeifferem się trochę pocięli, czy tam Lebiediew próbował atakować, ale no to tyle chyba z, z całego przebiegu, bo, bo no jak widzicie, no dwadzieścia cztery punkty, to, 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 to tutaj nie było żadnego kontaktu i ciężko mówić o tym, że, że jakaś szala się przechylała na jakąś stronę.
No. Mm. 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 Ja tylko dokończę ten bieg jedenasty ze swojej strony, że właśnie tutaj rozumiem, jak, jak często mam tak, że jak był kontakt, to był, ale Coś jednak mnie nie przekonywuje w tym e, wypadku Szymona Woźniaka. W sensie z drugiej strony nie mówię, że on symulował to, bo ja, ja naprawdę nie siedziałem, nigdy nie jechałem, jak jeździłem na żużlu w szkółce, no to nie było deflektorów. To były jeszcze czasy bardzo spartańskie, chociaż już lata dziewięćdziesiąte. Ja nie wiem, co to znaczy dostać reflektorem, w, więc się jako ekspert twitterowy nie wypowiem. Natomiast bywają momenty, kiedy to jest aż dobitny właśnie kontakt taki, że deflektor uderza w przednie koło zawodnika będącego z tyłu i wtedy motocykl spada po prostu na tę stronę, na którą się przechyla motocykl łamany. Natomiast tutaj jakby ta jazda Szymona, nie widzę, że te, to deflektor jest podbijon, podbity, ale nie widzę, że to ma jakikolwiek, bardziej ma na tylne koło jakby, Szymona, Szymona lekko obraca jakby w osi po tym zdarzeniu i z drugiej strony nie kupuję, z drugiej, no niestety, wybaczcie, nie kupuję tłumaczenia, że Szymon y, zrobił to specjalnie.
Mhm.
On, w sensie, będąc drugim, czy pierwszym, bo wjeżdża przecież pierwszy, będąc wyprzedzanym, nie wiem, czy jest zawodnik naprawdę, który wiedząc, że zawodnicy jadą z tyłu, przewróci się specjalnie w, na wyjściu w łuk. W szerokiej. Wiedząc, że a, jak będzie tylko kontakt, to ja leżę, bo przy...
Mhm.
rozumiem, bywają momenty, zwłaszcza na pierwszych łukach, kiedy zawodnik jest trzeci i czwarty i ten czwarty po kontakcie oczywiście wie, że nie ma nikogo z tyłu, więc cyk.
Mhm.
Natomiast tutaj mi się wydaje, że raz, że ten, że Szymon nie jest taki głupi, żeby aż tak uderzyć o ten tor, jak, jak koziołkował na nagraniu, no to, ale z drugiej strony mówię, no niestety jest ten kontakt i tu chyba to wychodzi ułomność naszego drugiego sportu narodowego.
Dokładnie. Darku, ja już wymieniłem na samym początku tego ym, naszego odcineczka, jak te punkty się rozkładały. No tutaj y, gratulacje dla pana Oskara y, Pfeiffer oczywiście za komplet pierwszy y, w Ekstralidze, bo myślę, że za czasów juniora to jeszcze tam mu się nie przytrafiło też, nie?
Hmm. Drugi. Podobno drugi, jak Toruń jeździł, już nie pamiętam z kim, ale był tam siedemdziesiąt trzy do siedemnastu, chyba z Tarnowem. Było podobno też z bonusami.
A, mm, to przepraszam.
No, ale tam y, tłumaczyli niektórzy, że tam był łatwiejszy przeciwnik, więc ten się jakby liczy.
Mhm, okej. Okay. W każdym razie tutaj znakomicie, no Vaculik też by był kompletny, gdyby nie to, że, że ten defekt, Thompson w ogóle był kompletny, no jakby tutaj Szymek też z tym defektem w tym pierwszym biegu nie wiadomo co by było, no wiadomo, że ostatecznie w tym biegu piętnastym, mm, przepraszam, w czternastym przyjeżdża ostatni, tam też się tak dużo dzieje, że, że, że jest to na pewno okrasą całego tego meczu, więc warto nawet, kochani, czekać takie nudne mecze do tego, żeby jednak coś się zadziało w jednym, bo jednak Lebiediew miał jeden punkt więcej niż Kasprzak, a i nie dość, że jechał w czternastym, a Kasprzak w piętnastym, to ogromna różnica jest w waleczności, w tym na kim zdobył punkty, za kim jeździł, kogo ścigał, jak gryzł ten tor, bo Krzycha po prostu w tym meczu nie było. No.
Ja się cieszę z tej formy Oskara, przede wszystkim widać, że on łapie ten tor, że on ma tę zdecydowaną, no to, to, to zdecydowanie w tej swojej jeździe, pięknie się wygina, widać, że ta jego technika, on nie jest jakimś bajecznym technikiem, a z drugiej strony jechać na tym torze tak pięknie i płynnie.
Technicznie ładnie. Ale mi się podobał dzisiaj.
<laughs> Jak Oskarowi to się zdarzyło w tym momencie, to trzeba potrafić.
Mhm.
Tak jak powiedziałem na początku też, to było Krosno, Leszno, Leszno, Krosno. Zobaczymy, co będzie, bo on do mo- tego momentu, do e, spotkania z, no, z Gorzowem e, u siebie, e, znaczy na wyjeździe, w sensie w Krośnie, e, miał średnią jeden czterdzieści pięć, tam mu podbiło potem na jeden pięćdziesiąt dwa, teraz ma jeden dziewięćdziesiąt trzy, to jest wysoka średnia, ale myślę, że jak to będzie jeden siedemdziesiąt pięć na koniec rundy zasadniczej, Patryku, bo zakładam, że mu spadnie, nie życzę, wydaje mi się, że jeżeli byłby to objawienie sezonu, no to może utrzymać mniej więcej tak jeden osiemdziesiąt pięć nawet. Natomiast to jest wart grajek tego, że o ile Wiktor Jasiński może...
Ja myślę, że nie podniecajmy się, Darku, tymi... Nie, nie podniecajmy się jednak tymi wynikami, poczekajmy na tych mocnych przeciwników, bo już mówiliśmy o tym, że wszystkim skoczyło do góry, więc tutaj naprawdę nie ma co, bo tu bijemy pianę o, o niczym tak naprawdę.
Dokładnie. Natomiast mówię o tym, że to jest właśnie kluczowy zawodnik. Dobrze, że on się budował i zobaczymy, jak to nabudowanie w, tym, w tych meczach ze słabszymi przeciwnikami wyjdzie im, czy na zdrowie, czy na nie, kiedy będą potrzebowali tego czwartego Dobryża, no bo sam Woźniak, Vaculik i Thompson tego nie zrobią.
Pewnie. Tak, tutaj oczywiście e, kładzie się cieniem na ten występ Jasona te dwie literki D W, bo tak to oprócz tego miał cztery dwójki, więc tutaj mogło być na pewno trójeczka, więc już by miał jedenaście. I gdyby nie ten te, te W z wykluczenia, tam powiedzmy, że miałby dwa punkty, więc naprawdę byłby znakomity występ, gdyby nie to, że no właśnie skończyło się jak się skończyło.
Mm.
E, ostatecznie to nie wygląda fenomenalnie, ale na torze wygląda dobrze i tutaj ciężko się przyczepić. E, Milik ten jeden bieg wygrał, ale wiadomo jak, no po tym defekcie Vaculika, więc też nie ma co tutaj peanów piać na jego temat.
Mm.
E, O Kasprzaku już też mówiliśmy, Sadorski, Zieliński, trochę takie mecze do zapomnienia, Bańdur też. Widać było, że Krosno pojechało wszystkimi swoimi, Darku, strzelbami. Wszyscy pojechali, bo nawet ten właśnie płaczący już yy, przed kamerami, bo naprawdę źle to wyglądało, w sensie od strony klubu i od zawodnika, że to wychodzi na, na wizji w trakcie meczu, że on mówi o tym, że nie wie, dlaczego on nie jeździ w tych biegach, w tych meczach, po prostu nie jedzie i, i, i dzisiaj też nie, nie, nie wyjechał, chociaż miał już pojechać i ostatecznie się na tym torze pojawia, nie wiadomo dlaczego, i przywozi jeden punkt, no wiadomo, na nikim, to no, można powiedzieć na, na, na
Mm. Mm. Nie no, nie jeździł w tym meczu, to pomyliłeś spotkania.
trupie.
W każdym bądź razie, <laughs> jeśli chodzi o zespół e, krośnieński, mówię o Pedersenie oczywiście, e, nikim, e, to mamy tutaj Szymon, e, Krzysztofa Sadurskiego, który miał być tym wodzirejem, przepraszam, który bardzo dobrze wyglądał w tych pierwszych trzech meczach właśnie z Lesznem na wyjeździe, potem z Toruniem i Grudziądzem u siebie, ale od trzech to jest jeden punkt. Dokładnie prawie tak samo jedzie, że zawsze ten jeden i zawsze, Patryku, co ciekawe, to jest ten bieg numer cztery, a nie juniorski. Ostatnio w trzech ostatnich juniorskich nie zdobył żadnego punktu. Tu jest ten pies pogrzebany. Z kolei Denis Zieliński to też jest żadna gwarancja. Już wydawało się gdzieś tam na początku, że może coś w tych juniorskich zaskoczy, bo przecież w Grudziądzu wy- z Grudziądzem wygrał. Też był niepokonany z Toruniem u siebie.
No ale nie. Natomiast Szymon Bańdur co drugi mecz zdobywa jakieś punkty i to był występ do przewidzenia. Nie zgodzę się tutaj jednak z tymi, którzy zarzucają mu to, że ten zawodnik jest niebezpieczny i powinien iść, no powinniśmy się zastanowić, jak to teraz jest leitmotiv właśnie w, w polskim żużlu nad licencjami wydawanymi zawodnikom. A propos Bańdura, to jest najtrudniejszy tor w Polsce, jeśli chodzi o pierwszą Ekstraligę oczywiście, w Gorzowie i tutaj y, oczywiście brak wiedzy wyszedł, ale chcę go pochwalić, to jest młody, ambitny chłopak, który no nie zawsze mu wyjdzie, Paluchowi też nie, który potrafi wyglądać zjawiskowo na motocyklu w momentach lepiej niż rok temu, a bywa tak jak ostatnio z trzema wykluczeniami, że też mniej więcej uda mu się komuś w bardzo taki podstawowy sposób wpakować kogoś w bandę.
Oj, przedłużył się nasz ten, ten nudny odcinek.
No taki piątkowy leitmotiv właśnie.
Ja tylko chcę dodać jeszcze na koniec ten Zieliński. Denis, Denisowi Zielińskiemu y, plusik za to, że jednak Bartkowiaka, który ostatnio bardzo fajnie, szczególnie w tych juniorskich pojechał i tutaj przedzielił parę gorzowską, więc tylko tutaj plusik za tę dwójeczkę w pierwszym biegu juniorskim.
Mhm.
I tyle, kochani, jeśli chodzi o ten piątkowy y, wieczór w, z P G E Ekstraligą.
Tak jest.
Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do lajków, do przeklejania naszych treści, do tego, żeby zapoznać się z naszymi Twitterami, Instagramami. Tam jesteśmy do waszej dyspozycji w trakcie meczów. Ostatnio nawet okazało się, że w piątek ja z, za sterami Twittera, teraz w, w niedzielę znowu był Darek, więc tutaj pewnie po, po, no zobaczycie, jakie są różnice w tym w naszym podejściu do tych twitterowych literek.
Mm. W każdym bądź razie i tu, i tu sensu stricte prawie żadnego. Oczywiście patroni kropka p l ukośnik Park Maszyn, tam możecie wesprzeć te nasze bajdurzenia, jeżeli po prostu to, co robimy, ma dla was sens i spędzacie z nami trochę czasu zawsze, czy to kamerkę się usprawni, czy te wszystkie opłaty, bo to po to o to nam chodzi.
Brak.
Jeżeli pytalibyście się, po co nam kasa, no są te różne subskrypcje, są różne rzeczy, grafika i tak dalej, to wszystko my nie outsourcingujemy tego, robimy to wszystko sami za własne pieniążki. No więc zawsze, jeżeli już, to będzie nam miło, jeżeli będziecie czynną częścią Parku Maszyn.
Żużlowa rodzina się razem trzyma, to oczywiście akcja wsparcia Andrzeja Szymańskiego i to tyle, kochani. Lecimy, bo już y, huczą motory w Teterowie, a hmm. jeszcze do zrobienia pierwsza liga i niedziela to już w ogóle, więc to nagrywam w sobotę, jak Darek powiedział wcześniej, więc naprawdę dużo przed nami roboty, dużo tego żużla w weekend, więc przed wami pewnie też tych emocji na stadionie i przed telewizorami, więc dziękujemy za dziś.
O Jezu. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.
Pa, pa. Pa.